A kiedy przyjdą, pani Basiu, podpalić yy, ten dom, yy, w którym mieszkasz, Polskę. Kiedy rzucą przed siebie, proszę pani, ten grom. Tak. I kiedy runą nam tu tym swoim żelaznym wojskiem, to co? Wtedy ty co? Ze snu? Podnosząc skroń stań u drzwi, co bagnet na broń? A będzie pani wtedy śpiewała, że co? Ukochany kraj, umiłowany kraj, ukochanej wioski i miasta. I że ten murarz, żołnierz, cieśla, zdun, inżynier i oni, proszę pani, wykuwają nasz szczęśliwy los? A ty przez serca nam jak Wisła płyniesz, brzmi jak rozkaz twój potężny głos. Tak, pani Basiu. Oj tam idę ten, barszczu nagotuję, bo się człowiek zdenerwuje tylko.